Witam, pozdrawiam serdecznie na kolejnej leśnej wędrówce w poszukiwaniu poroża. Może coś znajdę, uroki lasu. Tutaj z lasu Filip Piotrowski, Włóczykij Filipek przed Państwem na radioodbiornikach. Przemierzamy sobie piękny zagajnik poradziecki. Tak lubię mówić poradziecki. Oczywiście humorystycznie. O, tu proszę bardzo, jak pięknie wyryta ziemia. Ogólnie rzecz biorąc, najbardziej ze zwierząt w lesie, jak wiele razy wspominam, kocham lisy. Nie zapomnę, jak mi przebiegały drogę. Jeden szedł bardzo powoli. Pewnie miał wściekliznę. Heh. Mogę mu jakieś skrzydełko rzucić. Także pamiętajmy, dbajmy o lasy. A się przewaliłem w głowę. Dbajmy o lasy, szanujmy zieleń. Co to jest? Wygląda jak... A nie, myślałem. Tak się prezentuje krajobraz przepięknego lasu. Oczywiście rzecz biorąc, yy, pozdrawiam kanał Szukam w lesie, na którym yy, gościu tonami wywozi śmieci. Także szacun dla niego za robotę, którą wykonuje, że wywozi te śmieci. Ja sam sprzątałem lasy, więc wiem, jak to jest. Ciężko sprzątnąć las. Pamiętajmy, że robiąc coś dobrego dla kogoś lub, lub dla lasu, to dobro nam się zwróci. Także warto być dobrym człowiekiem. Tu sobie jeszcze przemierzymy ten poradziecki zagajnik. Buty Haix Combat Liability na bazie Gore-Texu. I pozdrawiam serdecznie prosto z lasu Filip Piotrowski. Dziękuję.